Hej, witajcie, z tej strony M B Cuber, a dzisiaj pokażę Wam mój sposób zapamiętywania algorytmów. Algorytmy zapamiętuję w ten sposób. Mogę Wam najłatwiej pokazać ten przykład na permutacji T. Permutacja T, jak wiecie, trzyma się ją w ten sposób, o taki. Mogę Wam pokazać, dlaczego ją jest bardzo łatwo zapamiętać, yy, mi. Patrzcie, na przykład wyobrażam sobie, że wtedy tutaj zamiast tych dwóch, yy, tych czterech narożników, tych elementów, sorry, mam na przykład zielony kolor i wtedy myślę sobie, o, T, literka T. I właśnie wtedy sobie tą permutację wykonuję. No i to jest właśnie moim zdaniem bardzo, bardzo dobry sposób na zapamiętywanie algorytmów. Oczywiście jak niektórzy chcą, mogą też się po prostu najzwyczajniej uczyć, tak, że, że R, U, R', U', R', F, R dwa, U', R', U', R, U, R', F'. Mogą się tak po prostu zakuwać, ale moim zdaniem to jest zły sposób, taki no, tak powiem, nieprzyjemny dość dla, yy, dla głowy, tak powiem. O. No, także myślę, że taki sposób właśnie, że sobie wymyślacie takie literki, to znaczy nie wymyślacie, tylko po prostu są opisane te literki i po prostu je moim zdaniem łatwiej zapamiętywać po literkach. Ja Wam bardzo dziękuję że, za to, że obejrzeliście mój film. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i komentujcie, lajkujcie i myślę, że mm, to już będzie na tyle. Ja Wam bardzo jeszcze raz dziękuję, że obejrzeliście mój odcinek. Pa, pa, cześć.